Po chuj myć... Ty, pytanie mam, Paweł. Po chuj elewację myć, jak i tak się upierdoli.
No po chuj siebie myjesz, jak i tak się upierdoli.
Żeby ładnie wyglądała. No.
Ja się nie myję.
No, chyba, że tak. Wszystko jasne.
No w sumie.
A po co dupę myjesz, jak i tak?
Będzie osrana.
Ale. Fair enough.
No nie rozumiem.
To tak samo jakby ktoś powiedział, po chuj włączasz kompa, jak wesela jest Zosia w pierdol.
Wygrał, wygrał. Dobra.
Nie. Koniec.
A ja kurwa siedzę i oglądam między <laughs>
FAJDEK, kurwa, mam cię połamać?
Olimpijskie żarty widzę.
<laughs> Spokojnie, spokojnie. Nie zawsze wpierdol, zazwyczaj. <laughs> Dla zabawy.
Nie, ale tak szanuję, szanuję. Ja bym dostał dwa razy w pierdol na jednym meczu, rozumiesz?
Nie no, ale fajduś, no tam wiesz. I my nie graliśmy raz w CS-a. W sumie nie pamiętam, jak ty tam muciłeś.
Nie, ja to jestem wafel, nie, nie, nie. No jedną banię ci wyjebałem i skończyłem grać.
Ale na przykład z Jerzykiem grałeś coś kiedyś? Bo...
No tam graliśmy trochę i strasznie się denerwował, bo niestety CS nie jest to gra dla normalnych ludzi, tylko dla tych z cheatami, kurwa, no niestety.
Ale akurat zauważyłem taką tendencję, że ludzie ze świata sportu mają jakby... Mają tą chęć rywalizacji taką, wiesz, o co chodzi? I że jak coś zaczynają robić, to im w chuj zależy, żeby, wiesz, żeby mucić. I na przykład w przypadku Jerzyka to było tak, że wiesz, że tam na początku chujowo grał, ale wiesz, tam jak miał wolny czas, to napierdalał i starał się, żeby, wiesz, jakby miał właśnie chęć, żeby być lepszym. I widzę, że jest taka chęć rywalizacji, chęć bycia lepszym, wiesz, o co chodzi, żeby dusić.
No ja rozumiem, nie, nie, nie.
Jest taki ząb, wiesz, ducha sportowego w tym mocno.
Oczywiście, nie no, for fun to tam, wiesz, w dupie mam, nie? Ale kurwa, jak miałbym cokolwiek gdzieś, nie wiem, wystąpić, to ja musiał, kurwa, mieć ludzi ogarniętych, żeby móc z nimi trenować, nie? Inaczej to nie ma opcji, tak, wiesz, spotkać się i dawaj, jedziemy teraz, kurwa. Nie, to w ogóle bez sensu jest, nie?
No ale masz też taki, to